Mamy dzisiaj dla Was disco sambę.
Na Sylwestra.
Tak jest, w domowym wydaniu, bo możesz zatańczyć też w domku.
Oczywiście, z randeczką.
Tak. Tak jest.
Hmm.
No. Mm. Zaczynamy krokiem podstawowym. Raz, dwa. Podnosimy rękę. Obracamy. I znowu krok podstawowy. Raz, dwa. I znowu podnosimy rękę. Raz, dwa, raz. Nawijamy się. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz.
Prawa do prawej.
Obracamy. Jeszcze jeden. Raz, dwa. I zakładamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
I druga wersja.
I druga wersja. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ok.
Początek taki sam.
Tak. Hop.
Tutaj jeden obrót.
Mhm. I tutaj nawijamy. Raz, dwa, raz, dwa.
Tu jest ważne to, żeby panowie zostawili e, dłoń na poziomie tu barku szyi partnerki, żeby nie podnosić wyżej, bo wtedy partnerka automatycznie obróci się pod ręką.
Mhm. I tańczymy. I raz, dwa, odwijamy. Raz, dwa, raz. I teraz
Za głowę partnerki.
i policjant. Raz, aki. Mm, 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 Jak tam, synek, dobrze się bawisz? <laughs> I co? Pokażemy szybciutko do muzyki.
Tak.
Tak? Super, naprawdę. Fajnie znać, dobrze znać takie proste kroki. Wtedy i w domku można potańczyć.
Możecie sobie zrobić randkę wieczorkiem, tak po prostu.
Okay.